Piłka!
Wejdź, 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 wejdź!
Paweł, Paweł, idzie, idzie Damian! Jest!
Damian, ej, Damian! Sowa! No obrońca wchodzi, no! Kurwa mać, po to ci tu przyjechali! Spacerować! Damian! Brawo, wyjazd, wyjazd! Wyjazd! Daj, Darka! Lata za...
Gega, Gega, szybciej! Szybciej, Gega! Środek! Środek! Jest!
Hej, hej, hej!
Piłka!
No wiecie, nie, nie!
Wy, wybierania nagród ze stoiska, które znajduje się obok kortu. Obok również znajduje się stoisko z grochówką żołnierską, także pro, wszystkich głodnych, a kto nie, w szczepku, więc zapraszam do kuchni polowej. Również działa stoisko z gadżetami klubowymi i innymi pamiątkami, tak również proszę, żeby y, tam odwiedzić to stoisko. Przypomnę, że wszystkie dochody z wyżej wymienionych stoisk będą przeznaczone na działalność statutową klubu.
W tej chwili trwa mecz pomiędzy L K S Orion Bielnia a L K S czynnego udziału w naszym festynie, gdyż po zakończeniu imprezy tutaj zapraszam wszystkich pod Dom Ludowy. Zaproszonych gości zapraszam do domu.
Na razie nie? Okej.
Szanowni Państwo, szanowni zebrani, witam serdecznie na stadionie L K S Szarotka Nowosielce z okazji sześćdziesiątej rocznicy powstania Ludowego Klubu Sportowego Szarotka Nowosielce. Witam serdecznie przybyłych na nasze uroczystości przedstawiciela wojewody podkarpackiego, pana dyrektora Wydziału Spraw Obywatelskich i Cudzoziemców, pana Stanisława Łyszczka. Witam serdecznie wójta gminy Zarszyn, pana Andrzeja Betleja. Serdecznie witam zastępcę wójta, pana Zbigniewa Deca. Witam przewodniczącego Rady Gminy Zarszyn, Janusza Koniecznego. Witam serdecznie przedstawiciela Podkarpackiego Zrzeszenia Ludowe Zespoły Sportowe, pana Tadeusza Lisa. Witam prezesa Okręgowego Związku Piłki Nożnej w Krośnie, pana Jana Ciupkę. A teraz, proszę Państwa, przywitam wszystkich tych, bo jest to długa lista, nie będę prosił tu na środek, więc proszę mi wybaczyć. Witam serdecznie radną gminy Zarszyn, pana, panią z naszej miejscowości, panią Annę Szajnę, radnego Stanisława Burczyka, pana Jana Stokłosę, wójta, sołtysa naszej miejscowości, panią Beatę Nawalaniec z Urzędu Gminy Zarszyn. Witam serdecznie prezesa O S P Straży Pożarnej Emila Węgrzyna z Nowosielec, komendanta O S P w Nowosielcach pana Włodzimierza Kozierackiego. Witam serdecznie pana Damiana Kozierackiego, sponsora. Witam dyrektorkę stowarzyszenia imieniem księdza Zygmunta Gorazdowskiego, panią Agnieszkę Drost z Nowosielec, panią Alinę, Alinę Pęcak, również stowarzyszenie imieniem księdza Gorazdowskiego. Witam serdecznie panią Urszulę Wanielistę, Medixan, sponsorę, sponsora i właściciela Medixan, doktora Dariusza Wanielistę, członka zarządu naszego klubu, pana Mariana Kozierackiego, prezesa honorowego klubu, panią Marię Bieleń, dyrektor szkoły podstawowej w Nowosielcach, pana Janusza Wanielistę, radnego gminy Sanok, prezesów Spielni pana prezesa Spielni pana Aleksandra Michalaka, z Bażanówki pana Ludwika Wójcika, z Zarszyna panią Marię Tyczka, z Beska pania, pana Adama Białasa. Witam serdecznie sponsora Zdzisława Gaca. Witam serdecznie prezesa Żołnier- Związku Żołnierzy Wojska Polskiego, przedstawiciela Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej pana pułkownika Borkowskiego Marka. Przedstawicieli Zakładu Robót Górniczych pana Grysztara Kazimierza z Krosna i pana Włady- Wiesława Władykę. Witam serdecznie pana Piotra Drozda, sponsora z Nowosielec, pana Stanisława Bachtę, byłego członka zarządu i sponsora klubu, panią Małgorzatę Burczyk, sponsora ze sklepu Nasz Sklep, pana Ryszard Leszka Łakusa, sponsora, Annę Jaklik, księgową klubu, panią Urszulę Małek, doradcę w klubie i sympatyka klubu, pana generała Januara Komańskiego z małżonką i serdecznie witam zasłużonego działacza L K S Kazimierza Komańskiego. Chciałbym tu jeszcze dodać, że jednym z założycieli klubu i jest tu obecny, to jest właśnie pan generał January Komański, który tworzył kiedyś ten klub. Dlatego serdecznie go witam na naszej uroczystości. Czasu mi brakło. Witam serdecznie pana Lewińskiego Jerzego, który jest również z naszej miejscowości, jest sponsorem naszego klubu. Serdecznie jeszcze raz i przepraszam, że kogoś pominąłem. A teraz proszę o zabranie głosu sekretarza klubu, członka zarządu, pana Marka Zimmermana o wygłoszenie okolicznościowego referatu.
Szanowni goście, sympatycy sportu, mieszkańcy Nowosielec, przybyli goście. W swoim wystąpieniu sześćdziesiąt lat działalności Koła Sportowego w Nowosielcach chciałbym przedstawić krótki rys historyczny najważniejszych wydarzeń, jakie rozegrały się na boiskach piłkarskich oraz na obiekcie sportowym. Przede wszystkim będzie to jednak zbiór osób, nazwisk, dla których właśnie sport, kultura fizyczna, wtopiona w wiejski pejzaż była nie tylko niedzielną rozrywką, ale emocjonującym przeżyciem, podczas którego bardzo często przeplatały się łzy smutku po przegranym meczu i spontaniczny okrzyk radości po każdej strzelonej bramce. Oni są bohaterami tego wystąpienia. Początki. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym roku na znajdującym się przy Domu Ludowym boisku do gry w piłkę siatkową rozegrano mecz, w którym siatkarze Nowosielec spotkali się z przybyłą na rowerom, rowerach ekipą Nowotańca. Rolę organizatorów meczu pełnili Tadeusz Smoleń i January Komański.
Propagatorzy kultury fizycznej w Nowosielcach. Z ich to inicjatywy w połowie lat pięćdziesiątych utworzono drużynę piłki nożnej, a na placu, gdzie obecnie znajduje się szkoła podstawowa, postawiono drewniane bramki. Pionierską kadrę futbolistów Nowosielec stworzyli wówczas Wołch Kazimierz, Mołocznik Mieczysław, Michalski Ryszard, Hawrylak Stanisław, Komański January, Kapis Stanisław, Tutak Kazimierz, Tutak Stanisław, Inglot Zenon, Burczyk Krzysztof, Wawrzyński Odeon, Owad Aleksander. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku w jednym z, z meczy tej drużyny Nowosielce pokonały na wyjeździe cztery jeden Milcze. W latach sześćdziesiątych pod szyldem Ludowe Zespoły Sportowe zawodnicy Nowosielec występowali w rozgrywkach Ligi Wiejskiej. Funkcję przewodniczącego koła sportowego objął Eugeniusz Wawrzyński, a następnie Kot Józef. siódmego stycznia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku podczas zebrania organizacyjnego powołano nowy zarząd klubu. W jego skład weszli Marian Kozieracki przewodniczący, Eugeniusz Tutak zastępca, Elżbieta Silarska sekretarz, Mieczysław Węgrzyn skarbnik, Tadeusz Maciejowski gospodarz. Komisję rewizyjną stworzyli Stanisław Burczyk przewodniczący, Edward Litwin i Jan Silarski. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku drużyna piłkarska wystartowała w rozgrywkach klasy C. Swoje mecze rozgrywała jednak na boisku w Długiem, gdyż na boisku w Nowosielcach zaczęto budować nową szkołę podstawową. Zmobilizowało to młodych działaczy do rozpoczęcia w siedemdziesiątym czwartym roku stadionu piłkarskiego. Jego ukończenie nastąpiło w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku. Urządzono też szatnię dla zawodników, która oddalona była od boiska o około dwieście metrów, a znajdowała się w nieistniejącym dzisiaj budynku Domu Ludowego. Znajdował się on przy sklepie dawnego G S u. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku do rozgrywek piłkarskich zgłoszono młodzieżową drużynę juniorów, a w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym trampkarzy. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku dochodzi do pierwszego poważniejszego sukcesu sportowego.